Ja nie wiem, czy to jest ciekawostka, którą ja chciałam wiedzieć.
I to jest w ogóle wiadomość, która się nadaje specjalnie na dziesiąty odcinek naszego podcastu.
Cześć!
Cześć!
Tu Marta.
I Krzysiek.
Dzisiaj mamy dla Was dziesiąty odcinek naszego podcastu.
I to już jest ostatni odcinek, także było nam miło.
Nie, <laughs> nie słuchajcie Krzysia. Krzysiu, nie strasz tak. Będziemy nagrywać dalej, chociaż na pewno jest to ważny dziesiąty odcinek i cieszymy się, że możemy to robić. I dzisiaj porozmawiamy sobie o trochę o naukowcach i o tym, że praca naukowca polega na tym, żeby tworzyć teorie, przeprowadzać doświadczenia, a potem często przyznawać się do błędu. I nie ma w tym nic złego, bo dzięki temu rozwija się nauka.
No właśnie, to ja też jestem, jestem takim naukowcem. Cały czas coś wymyślam i potem wszyscy mówią, że robię to źle.
Tak, to się zdarza bardzo często, natomiast dzisiaj zdarzy się coś, co, się, co jest pierwszy i mam nadzieję ostatni raz, czyli ja się przyznam do błędu,
Co?
ponieważ po licznych komentarzach i wiadomościach sprawdziłam, w Smerfach była Matka Natura. Przyznaję to, popełniłam błąd.
No właśnie, w końcu.
Przyznaję Krzysiowi rację, Krzyś miał rację, a ja nie.
No, teraz się czuję smerfnie. Fajnie, dobrze. To fajnie, bo pewnie słyszałaś te wszystkie takie te demonstracje, które mówiły, Marta się myli, Marta się myli.
No bo w komentarzach trochę tak, no, ale ym, ta Matka Natura jest po prostu taką zagadką do dzisiaj dla nas i jakby też dlatego no, można się bardzo pomylić.
I ten. Jakbyś oglądała Smerfy, to jakbyś oglądała Smerfy, to byś nie, nie była wcale zaskoczona Matką Naturą i byś wiedziała, że ona jest super.
Troszkę oglądałam, ale już nie pamiętam.
Dobra, odbiegamy od tematu. Co dzisiaj robimy?
O, to nie o Matce Naturze?
O czym dzisiaj?
No dobra, no to porozmawiajmy o takich teoriach, które kiedyś, na przykład czterysta lat temu mniej więcej, naukowcy wysnuli, stworzyli, a dzisiaj już okazało się, że ta teoria nie istnieje.
Uuu.
Naukowcy te czterysta lat temu na przykład zastanawiali się, co ptaki robią zimą. Znikają, nie ma niektórych.
I jakie mieli problemy, ja nie mogę. Co ptaki robią zimą? No co robią zimą ptaki? Zimują, no co mają robić?
No ale gdzie zimują?
No na pewno nie u nas, no bo u nas jest zimno. No przecież jakbym był takim bocianem, czy tam nie wiem, bo, bo no o bocianach mówimy, tak? O bocianach? Czy nie?
Tak, o bocianach, ale jeszcze nie powiedzieliśmy, że <laughs> będziemy mówić o bocianach.
A jestem! Dobra, to wybiegłem do, przyszło- do, do przyszłości, no bo mi się kojarzy zawsze z bocianami i z tymi gęsiami, i z takimi czaplami i tymi wszystkimi takimi dużymi ptakami, co tak sobie latają w tą i nazad, czyli odlatują na zimę i przylatują wiosną. No to jakbym był takim bocianem, to bym, kurczę, raczej gdzieś do jakiegoś ciepełka sobie poleciał.
Na all inclusive czasy?
No pewnie, wyjąłbym takiego bocianego laptopa i bym sobie sprawdził e, najtańsze oferty ciepłego e, wczasowania i enter.
Leżaczek?
I bym pewnie zobaczył, że gdzieś bliziutko, bo pewnie...
Ale Krzysiu, czterysta lat temu to byś nie miał ani laptopa, ani wczasów all inclusive. Więc jakbyś był wtedy naukowcem, to takiej teorii byś nie mógł stworzyć.
Aha. Okej, no dobra, masz rację, no dobra.
Natomiast przyrodnicy i w ogóle naukowcy tworzyli różne teorie na ten temat i jedna taka z moich ulubionych teorii została wymyślona przez Charlesa Mortona, który stwierdził, że bociany zimą po prostu latają na Księżyc.
Co?
Proste.
Na Księżyc?
Proste, ale wiesz, na czym oparł tą swoją teorię? No bo zobacz, bardzo proste to jest.
Na komiksach?
Zimą nikt nie widział bocianów na ziemi. A skoro nie widział ich nikt na ziemi, no to gdzie? No to muszą być gdzieś w kosmosie. A gdzie w kosmosie? No na Księżycu.
A, sprytnie to wykombinował sobie.
Tak, to była, to były podstawy teorii naukowej. Też musimy pamiętać, że w tamtych czasach jeszcze nie było podróży kosmicznych i wszystkich tych dokładnych teleskopów. I Księżyc wydawał się takim, taką trochę ziemią z morzami, z oceanami, ludzie fantazjowali na ten temat, więc takie wakacje bocianów na Księżycu wydawały się całkiem prawdopodobne i bardzo wielu naukowców poparło tą jego teorię i została ona gdzieś tam uznana na prawie dwieście lat, jak nie trzysta.
O kurczę.
I
Dopiero dwieście lat później się kapnęli, że hello, na Księżycu chyba nas trochę pomerdało po głowie.
była jeszcze jedna teoria na ten temat, ym, która została uznana przez Towarzystwo Nauk oficjalnie w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym, tak dokładniej, że ptaki po prostu zimę spędzają na dnie jezior.
U.
I to była teoria, którą uznano.
Co? Taki pod wodą?
Tak, a Charles w dodatku obliczył wszystko matematycznie i to się zgadzało. Lot miał potrwać cztery miesiące bocianów na Księżyc, cztery miesiące spędzały na Ziemi, no i zostają cztery na Księżycu. Wszystko się zgadzało, nawet o dziwo, w miarę był blisko, szacując odległość Ziemi od Księżyca, chociaż te szacunki wtedy nie były mu przecież znane.
Hmm, to ciekawe. No dobra, no ale jak on sobie wymyślił, że co, one tak lecą przez te cztery miesiące, to cztery miesiące to jest przecież duży, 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 duży okres czasu. No przecież musiały coś jeść po drodze, co jadłby? Księżycowy pył?
Charles przewidział to i stwierdził, że one magazynują to paliwo potrzebne do podróży w postaci tłuszczu latem, że objadają się te nasze bociany, mają okrągłe brzuszki i to im wystarczy do podróży.
Hmm. Kurczę, to jest dziwne, bo ja się objadam i mi nie starcza nawet, żeby wrócić do łóżka, jak zjem kolację.
Coś, nad czym można się zastanowić głębiej, prawda?
<laughs>
Ale zawsze masz teraz wymówkę, że po prostu magazynujesz paliwo na podróż kosmiczną. Dlatego musisz się objeść więcej na kolację.
No właśnie. Dobra, jak już się te bociany najadły tego tłuszczyku, no to leciały cztery miesiące, no to ale jak były takie ciężkie po tym tłuszczyku, no to już nie mogło się oderwać, to co on nie przewidział tego?
No, Charles ogólnie pominął grawitację i znowu to słowo się pojawia u nas w podcaście, trudne słowo.
Takie trudne słowo znowu.
Pominął grawitację, lot w próżni kosmicznej, który byłby niemożliwy, no i do tego promieniowanie kosmiczne, już nie wspominając o ekstremalnych temperaturach, które panują w kosmosie, więc to w ogóle zostało przez niego pominięte. Wystarczyła mu tylko matematyka i ten sama podstawa, że nie widzimy ich na Ziemi, więc muszą być na Księżycu.
Hmm, myślę, że może widział czarnego bociana i tak stwierdził, że może ten bocian poleciał nie na księżyc, tylko na słońce i się tak spiekł.
<laughs> Dlatego ma czerwone nóżki.
I czarne jest cały czarny.
Tak, no to też mogła być taka, taka teoria.
Są takie bociany,
Ale tak jak mówiliśmy na początku, minęło te dwieście, może trochę więcej lat, no i gdzieś tam ta teoria wisiała i z tym jeziorem, i z tym księżycem, ale dalej naukowcy nie byli pewni, co się z tymi bocianami dzieje. Byli co prawda podróżnicy, którzy zgłaszali, że gdzieś tam na statku widzieli w cieplejszych krajach te nasze bociany, ale Charles miał i na to odpowiedź, że to jest po prostu ich przystanek na Księżyc, albo że to są te słabsze osobniki, które nie doleciały.
których nie stać na wycieczkę na księżyc.
Dokładnie tak, nie miały odpowiedniego paliwa i biletu. Ale w końcu w Niemczech taki bocian przyleciał, który przywiózł ze sobą pamiątkę z swoich wczasów w postaci włóczni. Włóczni, która została zrobiona z egzotycznego drzewa i miejscowy...
Przywiózł pamiątkę w postaci włóczni?
Nie włóczki, tylko włóczni. To była włócznia, a nie włóczka.
Wnuczka. Przyleciał z wnuczką.
Nie, taką włócz, taki, taki kij zaostrzony na końcu do polowań.
A, dzidą. Z dzidą. No to mów, że z dzidą przyleciał.
A, z włócznią, afrykańską włócznią. Miejscowy profesor ją zbadał i stwierdził, że jest ona zdecydowanie afrykańska, więc była już podstawa do stworzenia nowej teorii, ale w każdej teorii co jest potrzebne?
Yy, twórca teorii? Ktoś to w nią uwierzy?
To też
Nie wiem.
eksperyment, doświadczenie, trzeba potwierdzić tę teorię, czy ona jest prawdziwa.
A, eksperyment. Okej.
No i jak teraz, tak te sto pięćdziesiąt lat temu udowodnić, że te bociany mogą latać do tej Afryki. Oj, Krzysiu, tyle masz pomysłów. Widzę, że bez G P S-a to już koniec.
I coś mi przycięło.
<laughs> Głowę ci przycięło.
Coś mi, coś mnie przycięło. Nie wiem, czy mnie przycięło w, w myślach, w głowie, czy w internecie. Dobra. Czy to G P S-em. To już był G P S? Wtedy nie. Sony.
Nie.
No właśnie mówię, że bez G P S-a sobie nie poradzisz tutaj z naszą teorią.
Aha, no właśnie, to z mapą. Czyli z mapą, nie z mapą.
Nie, mieli, mieli całkiem inny pomysł, który jest dalej dość popularny, jeżeli chodzi o badania migracji ptaków, czyli obrączki. Około dwa tysiące bocianów zaobrączkowano z odpowiednimi numerami, no i posłano w świat.
Brali z nimi ślub? A,
Było to dość ryzykowne, bo minął miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, żadna obrączka do nich nie wróciła. A na tym to polega, że jeżeli ktoś znajdzie takiego bociana albo taką obrączkę, to powinien ją odesłać do tego instytutu, który przeprowadzał te badania. Ale w końcu po kilku miesiącach pierwsza obrączka wróciła, potem kolejna, wróciło ich około czterdzieści sześć, wszystkie z różnych rejonów Afryki, więc można było już śmiało poprzeć teorię eksperymentem, dowodami, że te bociany tam latają. Zanim jeszcze wynaleziono G P S, była jedna badaczka, która jedno stado bocianów goniła samochodem przez całą Europę.
ale wariatka.
Całe szczęście, że one le-, poleciały do Hiszpanii, a nie do Afryki, bo na pewno byłoby jej ciężej. Ale myślę, że też, ym, rolnicy miejscowi musieli być zdziwieni, widząc samochód z zagranicy zaparkowany na ich podwórku i nieźle musiała się tam tłumaczyć, co ona robi i czemu ściga bociany.
Miała szczęście, przecież jeszcze wtedy nie było fotoradarów, ale by miała mandatów, mandatów, a mandatów by miała.
Tak, teraz zdecydowanie łatwiej jest śledzić ptaki i ich lot dzięki nowej technologii. Można to robić na ekranie komputera, siedząc w ciepełku, a nie jeżdżąc samochodem. A wiesz, jaki jest rekord długości lotu?
Długości lotu? Czym, czym a ptaka?
Ptaka.
Yy, nie wiem. Jeden dzień? Ale w czym liczymy? W dniach, godzinach?
W odległości.
A w, w metrach? W kilometrach?
Odległość. W kilometrach.
Yy, tysiąc, tysiąc.
Nie, prawie sto tysięcy kilometrów z Anglii na Antarktydę.
Yy, to była moja druga odpowiedź.
I ten rekord należy do rybitwy.
Nie mogłeś poczekać. sto tysięcy?
sto tysięcy. Bardzo byłeś blisko.
Nieźle.
A rybitwa to jest taki ptaszek mniejszy od twojego iPhone'a.
No super. Tak?
Więc, e, naprawdę ptaki są niesamowite i pokonują niesamowite odległości. I ten księżyc wcale już nie jest tak daleko, jak pomyślimy o tym, że, że mogą przelecieć prawie sto tysięcy kilometrów.
Super te ciekawostki. W ogóle w szoku, w szoku jestem, że kiedyś bociany latały na księżyc. W sensie nie latały, ale ludzie tak, ludzie tak myśleli. Mega fajne.
Że była taka możliwość, dokładnie. I że nie lubiły tej zimy.
Ja mam jeszcze, mam taką jedną ciekawostkę jedną o bocianach.
O nie.
Wyczytałem. Bociany mają takie czerwone nóżki, nie?
Mhm.
I na tych nóżkach mają takie białe coś, takie plamki mają. Wiesz, co to jest? Te plamki? Takie plamy na...
Nie wiem, ale boję się tej odpowiedzi.
Ja też się bałem. To jest kupa.
O matko.
One, one sobie w ten sposób nogi wentylują.
Ja nie wiem, czy to jest ciekawostka, którą ja chciałam wiedzieć.
Ale ju- jubileuszowy odcinek, widzę, że bardzo chciałeś się podzielić <laughs> jakąś wiedzą, Krzysiu.
To jest bardzo ważny fakt, bo ludzie nie wiedzą, po co są te rzeczy na tych nogach i myślą, że to jest jakiś, nie wiem, na przykład grzyb czy jakaś choroba. Nie, to takie sobie same robią. Po prostu tak sobie tam robią to, żeby było im trochę chłodniej w nóżki.
Mhm. Nie wiem, czy ci dziękować za tą wiadomość, czy, czy nie, ale
I to jest w ogóle wiadomość, która się nadaje specjalnie na dziesiąty odcinek naszego podcastu.
super. To może skończmy na tej <laughs> wiadomości w takim razie.
Mam to wyciąć? <laughs>
W takim razie. Jeszcze to przedyskutujemy, Krzysiu.
Dobrze.
Dzięki, że byliście z nami przez te dziesięć odcinków.
Właśnie, dziesięć odcinków. To teraz już musicie polecać nasz podcast innym swoim kolegom, koleżankom. Pamiętajcie, żeby go subskrybować. Zabierzcie te telefony rodzicom i tam w, kliknijcie w, w ciekawostnika i...
Subscribe.
W co?
W co? W subscribe.
Tak, su-, subscribe. Albo subskrybuj, albo y, obserwuj, albo w takie inne guziki, które są przy naszym obrazku. Żeby nie zapomnieć, że są kolejne odcinki, żeby wam się to wyświetlało.
No i dajcie nam znać, o czym chcecie, żeby były kolejne dziesięć odcinków.
Możecie to zrobić na naszej stronie, tak? Czy nie?
Tak.
Mogą? Mogą?
To ty odpowiedz na to, opowiedz.
Tak, możecie. Macie na naszej stronie taki guzik i możecie, możecie tam kliknąć i możecie nagrać nam na przykład jakieś pytanie albo na przykład pomysł.
Nie, niebieski po prawej stronie. I możecie nagrywać do nas wiadomości, postaramy się na wszystkie odpowiedzieć.
Tak, taki fajny. A tymczasem mówimy wam już
Do widzenia.
pa!
Pa, dzięki, cześć.